Excellent Pro. Te żele polecałyście mi nagminnie, więc musiałam je wypróbować. Tym bardziej, że trafiły do hurtowni Hello Nails, gdzie z kodem lakierowniczka siedem na całą markę Excellent Pro złapiecie dodatkowy rabat. Postanowiłam wypróbować zestaw podstawowy, czyli dehydrator, bazę, żel i top. Dehydrator o bardzo prostym, krótkim składzie, który świetnie odtłuści i odwodni naszą płytkę paznokcia. Baza Grafen, którą aplikuję warstwą wcierki. Będzie to idealna podstawa do żelu. Wybrałam żel w kolorze Milky. Najpierw zaaplikowałam warstwę poślizgową, a następnie warstwę budującą, która pięknie wyrównuje naszą naturalną płytkę paznokcia. Aplikuję techniką bez piłowania, więc delikatnie naniosłam poprawki cienkim pędzelkiem. Zobacz, jak idealnie ten żel sam się rozkłada. Na koniec warstwa topu dla idealnego połysku. Pierwsze wrażenie zakończone, teraz czas dogłębniej poznać markę. Daj znać, czy znasz Excellent Pro i jakie produkty od nich polecasz lub nie.